Siemaneczko, dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, e, jak e, wygląda metoda podwójnej fali w praktyce. Mm, Jeśli tutaj jesteś, to prawdopodobnie albo wyświetliłem Ci na głównej, albo jakoś mnie obserwujesz, albo po prostu napisałeś odpowiednie hasło e, pod jedną z moich rolek. Także bardzo Ci to dziękuję i ciśniemy sobie, jak to wygląda. Więc generalnie tutaj nie będę ukrywał, to jest mój plan. Tutaj nie ma co jakby tego patrzeć, są moje jakieś tam przeliczenia, to jest główne jakby mięso dzisiejszego programu, czyli po prostu metoda podwójnej fali. Teraz jak to interpretować, e, co to w ogóle jest, e, kto to wymyślił i tak dalej, i tak dalej. Więc generalnie zaczynając sobie od tego wszystkiego, to przejdziemy sobie od po prostu powtórzeń. Czemu tutaj jest między piątką a ósemką jest trzy powtórzenia, a między ósemką a czwórką są cztery powtórzenia. Jak sobie to przeanalizujecie dokładniej, no to będziecie wiedzieć, że tutaj jest różnicy trzy, e, między piątką a ósemką jest różnicy trzy, a między ósemką a czwórką jest cztery. Potem między czwórką a siódemką jest znowu trzy i między siódemką a trójką znowu jest cztery. Więc mamy różnicę trzy i różnicę cztery. Generalnie dla waszego, dla waszej świadomości to im większa ta różnica, tym bardziej jest zróżnicowany bodziec, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że mm, pierwsze, jedne tygodnie to są tygodnie siłowe, drugie objętościowe. I jak ja to robię, że to działa? No w bardzo prostym sk-, y, i dużym skrócie, bardzo prostym językiem mówiąc, po prostu, e, w piątkach, no to w piątkach robimy zapasu, tak jak tu macie to rozpisane ładnie, czyli, e, przy volume mamy po prostu niższe R P, czyli budujemy bardziej objętość, układ nerwowy odpoczywa, a w intense mamy po prostu wyższe R P i po prostu, e, jakby, no, bijemy P R coraz to kolejne, ale teraz to się trochę rozmyło, bo i na volume, i na intense po prostu bije P R, więc fajnie. Mam teraz progres około na ławie dwa i pół kilograma, więc sobie tutaj zrobimy, że ława progresuje nam dwa i pół kilograma. Co do siadu i ciągu, to jest temat ciężki, bo ostatnio sobie nadciągnąłem, czy tam naderwałem nawet, e, odcinek, e, w sensie w sumie lędźwiowy po prostu. No i tam musi to się wygoić, tydzień czy tam dwa minęło, w sumie bardziej dwa i już, e, faktycznie da się dźwigać, ale siad muszę naprawić pod względem technicznym, więc tutaj nie powiem wam, jak to działa u mnie, bo po prostu no, <laughs> na razie nie działa, na razie to muszę poprawić technikę właśnie fajnie w siadzie, a w ciągu muszę chwyt w-, wrócić do stanu pierwotnego, żeby te trzysta, ponad trzysta fajnie się trzymało w dłoniach. No a w siadzie muszę naprawić technikę, bo odjeżdżam, y, kolanem, przez to nie pracuję tak czwórka, jakby pracować mogła i jak pracować potrzebuję pod wyniki. Y, I to nawet nie te wyniki, tylko większe wyniki, ale to już nieistotne. E, no, także generalnie metoda podwójnej fali opiera się na tym, że mamy, e, różnorodność zarówno, zarówno intensywności, jak i objętości i też jeżeli chodzi o backoffy, wygląda to tak, że u mnie przynajmniej w moim przypadku jest tak, że Jak mam z na przykład piątki, czwórki, trójki, e, dwójki, no i jedynki, to tych backoffów mam trzy, a jak chodzi o mm, te objętościowe, to mam ich dwa. Dlaczego? Bo ktoś powie, no to jak robisz objętość jak ten? No tak, tylko że trzeba pamiętać, że na szóstce, no to tych serii może być po prostu o jedna mniej i damy radę, a na trójce ich może być więcej, bo na trójce jednak, no jakby idąc z teorią y, wyso- powtórzeń wysoko stymulujących, czyli tych, którzy, które budują masę mięśniową, no to jeśli przy szóstce zrobimy R P dziesięć dla prostszego liczenia, to dwie serie dają nam dwanaście powtórzeń wysoko stymulujących. Jeżeli tak zrobimy przy trójkach, to mamy ich maksymalnie dziewięć. Dlatego jest większa ta objętość, mimo że jest ucięta e, liczba serii o jeden. Także tak u mnie to wygląda. Jeżeli ktoś jest bardzo ambitny i dobrze się regeneruje, daje nawet cztery serie i trzy serie, to w zależności od po prostu zawodnika bądź zawodniczki. Więc tutaj macie już przedstawione dokładnie, jak działa metoda podwójnej fali. Nie jest to nic trudnego, nie jest to nic bardzo jakoś e, nie wiadomo co. Metoda jest wymyślona przeze mnie. Jest to po prostu dobra falówka, dobrze ułożona falówka z dobrą e, po prostu interpretacją, bo bez interpretacji średnio to się da. I do interpretacji służą mi takie oto rzeczy. Mamy więc e, repsy, tutaj ciężar wpisujemy, tu R P, tu oczywiście estimated one R M, czyli przewidywany maksymalne podejście i e, peak, mid, mid bądź down e, formy. No i velocity, czyli prędkość sztangi. To to aplikacją można mierzyć. Aplikacji jest wiele, można sobie fajnie wybrać. Tu nie będę mówił, jak, jak korzystam, bo nie chcę jakoś reklamować, bo ona też nie jest jakaś super, więc teraz czekam na sensor i na jakby właśnie aplikację do analizy poważniejszej, bo to Velocity jest bardzo fajnym odkryciem moim takim. Bo to jest jedyna w sumie skala mm, typowo obiektywna, bo Estimated one R M też, ale to jest bardziej w rozeznaniu tygodniowym, nie? Tak jak tu widzicie, a nie w takim, powiedzmy, na treningu. Nie sprawdzicie Estimated one R M na treningu, bo to jest zawsze na domysłach waszych, nie? No także w sumie, jeśli chodzi o tą metodę, dlaczego ta metoda, co ta metoda potrafi? Ta metoda potrafi zrobić plus osiemdziesiąt kilo w trzy miesiące u osoby, która trenowała dwa lata, więc nie jest to stricte, stricte początkujący, już jest to osoba, która coś tam dźwigała, jakieś ponad sto na przysiad, tam sto trzydzieści na przysiad, na repy, yy, stówę na ławę, no i w ciągu tam było sto pięćdziesiąt, nie, sto osiemdziesiąt, ale na raz. No, także tak to wygląda. U mnie działa to tak, że dwa i pół kilo właśnie w ławie przez już ósmy tydzień idzie, więc bardzo, bardzo fajnie. I, i wszystko jakby wskazuje na to, że uda się zrobić dziesięć tygodni, a nawet więcej tygodni, jakby z ciągłym progresem.
Co jest, nie ukrywam, bardzo fajne, bo jak ktoś nie wie, no to mój maks to był sto dziewięćdziesiąt kilogramów z lekkim zapasem, więc jeżeli teraz w tym tygodniu będę miał jedynki, jeżeli zrobię tam te, no okolice stu dziewięćdziesięciu pięciu, no to e, chyba że bardzo lekko, ale powinienem zrobić teoretycznie, to jest słowo klucz, dwieście siedem i pół. Wątpię, że tyle pójdzie, wątpię, że w ogóle będę tyle wchodził, bo może być tak, że pójdzie, ale jeżeli mam jeszcze trzy bloki do przetrenowania, dziewięciotygodniowe, z czego tam jedno utniemy sobie, żeby było fajnie, no to uważam, że nie ma sensu, bo moim, oj, sorry, moim takim, mm, powiedzmy, celem, do którego dążę w pełnym trójboju, to jest dwieście dwadzieścia, więc absolutnie nie mam po co teraz jakoś po-, pocić i tryhardować i ryzykować dużo. Yy, wolę po prostu zrobić tutaj dwieście luźno, czy tam sto dziewięćdziesiąt siedem i pół, co będzie i tak P R-em, i sobie stopniowo dokładać, więc też metoda podwójnej fali, yy, dokładamy bardzo mało, w sensie jakieś dwa i pół kilo, co jest bardzo mało jak dla mnie na ławie, w ciągu i w siadzie około piątki, ale czasami też najlepiej progresować około o dwa i pół kilograma. W-, wiadomo, na początku jak mamy ten wstęp, to R P jest, y, jakby niższe, więc możemy się pofatygować o te pięć kilo progresu, ale potem już bym, y, między dwa i pół a pięć kilogramów progresu maksymalnie robił. Też w zależności od przypadku, bo jeden będzie progresował pięć, sześć, pięć a siedem i pół kilo na ciągu, a na siadzie będzie tylko dwa i pół, a drugi będzie miał to na odwrót, a trzeci będzie miał to porówno, więc to zależy od przypadku. Mm, ja zawsze bardziej progresowałem, ja progresowałem mniej więcej równo. Zawsze ten ciąg był tam o pięć do dziesięć kilo tylko mocniejszy. E, także oczywiście czasami się zdarzało więcej, na przykład trzydzieści, ale to w zależności, nie? No. Także to było na tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że metoda podwójnej fali dla Was już nie będzie żadnym, e, żadnym czymś niemożliwym czy trudnym. Prosta metoda, e, skuteczna metoda, mm, pozwala dokładać przy dobrym, dobrej interpretacji, e, około dwadzieścia procent siły w dziewięćdziesiąt dni. Ja też tyle, ja dołożyłem nawet u jednego, e, podopiecznego plus trzydzieści procent w dwa miesiące, ale to była osoba trochę mniej zaawansowana, ale ta, ta, tak jak mówiliśmy, no sto trzydzieści on robił, e, ale na raz wtedy, bo to był Łukasz. W ławie udało się zrobić ze dziewięćdziesięciu, z osiemdziesięciu pięciu, e, sto pięć i w ciągu udało się ze stu czterdziestu chyba, stu pięćdziesięciu zrobić okolice, e, nie, sorry, ze, no lekko ponad stówkę zrobić, e, te sto siedemdziesiąt, sto sześćdziesiąt, także fajne wyniki. E, no, ale generalnie Łukasz zdecydował, że woli biegać, <laughs> więc teraz biega, e, i kontuzji nie ma. Więc to też co jest ważne właśnie w metodzie podwójnej fali, ale to już bardziej w doborze ćwiczeń, no to jest to kwestia właśnie tego, żeby były odpowiednie akcesoria. No. Także, e, w sumie to tyle, jakby stricte o metodzie podwójnej fali to jest tyle. Jeszcze na pewno nagram odcinki o tym, jak, o co chodzi z zasadą różnorodności zakresowej i o co chodzi z innymi moimi zas- jakimiś zasadami, którymi się kieruję w programie Freak czy Freak dwa zero. No, także to było na tyle. Dzięki za oglądanie. Możecie pisać w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku. Zachęcam do subskrybowania, lajkowania, udostępniania i komentowania. Ewentualnie, jeżeli chcecie, chcielibyście zobaczyć bardziej jeszcze, jak to wygląda w praktyce, to też napiszcie, chętnie nagram po prostu drugą część tego materiału. Trzymajcie się, następnego. Ju.